Witam serdecznie. Chciałbym zaprezentować programator zegarkowy, dwukanałowy, włącz w skali jednej doby, jednak z dodatkową funkcją przerywacza cyklicznego. Standardowy programator posiada funkcję włącz o godzinie powiedzmy 13, wyłącz o godzinie powiedzmy 14. I tu dane urządzenie, powiedzmy żarówka czy oświetlenie, cokolwiek to ma być, zostaje włączone i wyłączone. Jednak w tym układzie mamy tą dodatkową funkcję przerywacza cyklicznego, czyli w zakresie od 13 do 14 jest aktywowany przerywacz, czyli włącz, wyłącz, włącz, wyłącz jak kierunkowskaz z regulowanymi czasami od 1 sekundy do 9990. Jednak jest to dodatkowa funkcja działająca w jednym z czterech trybów. Podstawowym jest to programator automatyczny, czyli ten standardowy. I tu mamy jako K1 dolna linijka. Mamy czasowy plus przerywacz. Następnie mamy kanał pierwszy włączony i kanał pierwszy wyłączony. Jest to jeden z czterech trybów dla kanału pierwszego. Dla kanału drugiego również jest to samo, czyli czasówka włącz, wyłącz o zadanej godzinie, czasówka, w której jest przerywacz cykliczny, włącz oraz wyłącz na stałe. W górnej linijce mamy zegarek. Ustawiamy jego czas, wciskając jednocześnie dwa przyciski boczne na 2 sekundy. Zaczyna migać nam kursor i ustalamy sobie godzinę zegarkową. Środkowym przechodzimy na minuty, na sekundy. Kolejny raz wciskając przestaje migać i zegarek zostaje zapisany. Zegarek jest podtrzymywany w momencie, gdy nie ma zasilacza baterią pastylką. Już pokazuję. Mamy tą baterię montowaną pod wyświetlaczem. Jest to model 2032. Już uruchomię zasilanie. Jest to programator tu akurat w wersji 4. Nie jest zamontowana bateria, dlatego zegarek się wyzerował. Zróbmy tą jakąś tam godzinę, obojętnie, nie ma to znaczenia która. Wciskając środkowe menu wchodzimy w podmenu, kanał pierwszy z literką A.
Ponieważ mamy dla kanału pierwszego i dla kanału drugiego mamy dwie czasówki, czyli włącz, wyłącz oraz włącz, wyłącz w skali jednej doby. I tu mamy górna linijka. Jest to włącz o godzinie X, przechodząc środkowym na minuty. Następnie mamy wyłącz o godzinie Y, godziny i minuty. Czasy są zapamiętywane po 20 sekundach w momencie, gdy zakończymy klikać w przyciski. Mamy kanał pierwszy z literką B, zasada analogicznie identyczna. Mamy kanał drugi, również wciskając przycisk ustalamy sobie godzinę od godziny do godziny którejś tam, tak? Powiedzmy piąta, od trzeciej do piątej. I również z literką B, czyli jako druga czasówka. Następne podmenu jest to kanał pierwszy i mamy tu regulowane dwa czasy, o których wspomniałem. Są to czasy dla przerywacza. I tu możemy wybrać od jednej sekundy do 9990 sekund. Czas pracy i czas przerwy mamy regulowane dla kanału pierwszego i osobno dla kanału drugiego. Analogicznie oczywiście wciskając boczne przyciski. Tu mamy L1 i L2 w kolejnym podmenu. Tu mamy odliczane czasy w czasie rzeczywistym, czyli tu nie regulujemy, jednak możemy te czasy zresetować podczas odliczania, czyli gdy działa nam przerywacz w przedziale czasowym i te czasy są tu odliczane, wciskając prawy lub lewy przycisk możemy zresetować do zera. Powiedzmy, jeśli licznik ma liczyć do, nie wiem, 20, a jest odliczane 10, to wciskając którykolwiek z bocznych przycisków możemy te czasy zresetować. Czas górny i czas dolny. I tu mamy L2, czyli licznik 1, licznik 2. Następnie mamy podmenu podświetlanie wyświetlacza, czy ma być, czy ma zostać wyłączone. Ok, zasilanie układu 12 V DC, pierwsze podwójne złącze, następnie mamy dwa potrójne piny, są to styki zwierno-rozwierne, bezpotencjałowe przekaźników. Tu możemy podłączyć sobie do 6 A w napięciu DC. Jednak nie podłączamy tu bezpośrednio żadnych grzałek w bojlerach. To musimy zrobić za pośrednictwem dodatkowego stycznika. Na innym filmie znajdziesz bardzo podobne programatory do tego, jednak mają funkcje rozbudowane lub bardziej uboższe, na przykład bez przerywacza cyklicznego i na przykład raz w skali jednej doby. Pozdrawiam serdecznie, Grzesiek.